Witam ponownie, Marlena Nowakowska. Przypominam, że to jest program Republika po południu, a my już łączymy się z naszymi kolejnymi gośćmi. Witam jako pierwszego posła Stanisława Bukowca, Porozumienie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Oraz poseł Paweł Szramka, Koalicja Polska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Kukiz 15. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam wszystkich państwa.
Na początek chciałabym panów oczywiście zapytać o wybory prezydenckie. To chyba temat numer jeden w ostatnim czasie. No i właśnie moje pierwsze pytanie, kiedy i w jakiej technicznej formule powinny odbyć się wybory, które tuż, tuż przed nami, jako pierwszy poseł Bukowiec.
Pani redaktor, myślę, że najważniejsza sprawa, którą żyją dzisiaj Polacy, to jest walka z koronawirusem, to jest walka o zdrowie, o życie, to jest również walka o miejsca pracy, o gospodarkę. Oczywiście, że wybory przede wszystkim zajmują polityków, natomiast z inicjatywy Jarosława Gowina i Porozumienia wyszła idea, aby odłożyć czas wyborczy i najlepszą do tego formułą jest przesunięcie, wydłużenie kadencji prezydenta o 2 lata do 7 lat. Tą propozycją cały czas nad tą propozycją rozmawiamy. Pan premier Gowin spotyka się z liderami partii opozycyjnych i wierzymy mocno, że dojdziemy tutaj jako cała klasa polityczna do pewnego konsensusu, dlatego że to jest w interesie naszego kraju, to jest w interesie Polski. Myślę, że to rozwiązanie, które de facto tak naprawdę jest skróceniem potencjalnie drugiej kadencji pana prezydenta Dudy, ale jest przez niego zaakceptowane jako rozwiązanie, które mogłoby wejść w życie, jest najlepszym pomysłem na to, jak rozwiązać ten pewien klincz polityczny.
To teraz oddajmy głos posłowi Szramce i proszę również o takie stanowisko, o którym poseł Bukowiec wspominał, jak Koalicja Polska reaguje na pomysł przedstawiony właśnie przez Jarosława Gowina.
Mnie cieszy przede wszystkim to, co już usłyszeliśmy od pana posła na początku, czyli to, że mamy świadomość, że Polaków przede wszystkim teraz interesuje cała sprawa związana z koronawirusem, a nie z wybory prezydenckie. I jestem pełen obaw przed tym, jak one się odbędą, bo na chwilę obecną PiS dąży do tego, żeby te wybory jednak 10 maja się odbyły, co jest no, w tak krótkiej perspektywie wręcz niewyobrażalne. Natomiast widać parcie na to. Samorządowcy dostają dziwne zlecenia, aby dawać miejsca na skrzynki pocztowe bez żadnych dokumentów, bez żadnych wniosków, tak po prostu na telefon. Tak nie powinno działać się w państwie prawa i to jest niestety trochę psucie tego prawa, trochę psucie opinii całemu państwu, wszystkim politykom, urzędnikom i osobom związanym z tym systemem, którzy zarządzają państwem. I tutaj oczywiście bierzemy pod uwagę wszystkie rozwiązania. Na pewno to rozwiązanie z wyborami już za niewiele ponad 2 tygodnie, czyli 10 maja, jest rozwiązaniem bardzo złym i o tym mówiliśmy od początku. Kandydat na prezydenta Władysław Kosiniak-Kamysz proponuje, żeby przesunąć te wybory o rok i moim zdaniem również byłoby to najlepsze rozwiązanie. Natomiast cieszymy się, że ze Zjednoczonej Prawicy ktoś się wyłamał i również rozważa to, żeby te wybory przesunąć. Pytanie tylko, czy frakcja Jarosława Gowina będzie tutaj miała na tyle mocny głos, żeby przekonać prezesa Kaczyńskiego, że faktycznie organizowanie wyborów w tym terminie nie służy nikomu.
Panie pośle, ja jeszcze dopytam, czy PSL razem z Kukiz 15 dołączy do ewentualnego bojkotu wyborów prezydenckich, jeśli do takich w maju jednak dojdzie, do którego wzywa między innymi Platforma Obywatelska?
Nie myślę, że ani Platforma Obywatelska, ani inny kandydat nie zrezygnuje i nie będzie nawoływał jawnie do tego, żeby nie iść na wybory i nie głosować na niego, bo to by było oddanie walki o urząd prezydenta walkowerem panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, a myślę, że nie po to każdy z kandydatów zdecydował się na tą trudną drogę, żeby zorganizować kampanię, zebrać ponad 100 tysięcy podpisów i uczestniczyć w spotkaniach, teraz już tylko online z wyborcami i przekonywania siebie do tego, że jest się najlepszym kandydatem.
Czyli rozumiem, że jeśli do wyborów w maju dojdzie, to Koalicja Polska uszanuje wynik takich wyborów.
Tak, niestety to będzie obowiązywało i będziemy musieli do tego się dostosować. Natomiast pamiętajmy, że odpowiedzialność za to, co wydarzy się w czasie tych wyborów, czy wzrośnie zachorowalność na koronawirusa, czy będą one w pełni obiektywne, dobrze przygotowane, to wszystko spoczywa na partii Prawo i Sprawiedliwość.
To teraz pytanie do posła Stanisława Bukowca i przytoczę pewien cytat. Żeby udało się w pełni odrzucić projekt o głosowaniu korespondencyjnym, potrzebne są nam dodatkowe głosy. O tym rozmawiałem z Jarosławem Gowinem. Rozmawiam kompleksowo, aby stanął po jasnej stronie mocy i odrzucił nieakceptowane przez Polaków jawne wybory. Tak mówił w dzisiejszej porannej rozmowie w radiu RMF FM Borys Budka, lider Koalicji Obywatelskiej. No i właśnie, czy Jarosław Gowin, czyli lider pana ugrupowania, myśli na ten moment o jakimś szerszym porozumieniu z Koalicją Obywatelską?
Szanowni Państwo, ja przypomnę fakty. Fakty były takie, że to Jarosław Gowin i Porozumienie było inicjatorem złożenia do laski marszałkowskiej projektu zmiany konstytucji, przedłużenia o 2 lata kadencji prezydenta. Pod tym projektem podpisało się wielu posłów, w tym Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki, Łukasz Szumowski, a więc to jest szerszy projekt, który został złożony i tego dotyczyło tak naprawdę spotkanie z panem Borysem Budką. Więc próba narzucania jakby narracji przez lidera Platformy temu spotkaniu i próba włożenia w usta innego tematu jest trochę nadużyciem. Projekt, który Platforma złożyła czy zgłosiła w ten dzień rano ad hoc, to nie był temat główny, nad którym rozmawiali liderzy Porozumienia i Platformy. Rozmawiali na temat zmiany konstytucji w tym celu, aby kadencja była prezydenta wydłużona. Tego i wyłącznie tego dotyczyły rozmowy.
Panie pośle, jak widać nad tym projektem zmiany konstytucji wciąż różni się Koalicja Polska, między innymi również ma inne zdanie niż Porozumienie. I teraz właśnie też moje pytanie, jeżeli nie uda się przekonać 2/3 posłów, które są potrzebne do takich poprawek, jak Porozumienie będzie głosowało a propos głosowania korespondencyjnego w nadchodzących wyborach prezydenckich?
Jak mówił klasyk, dopóki piłka w grze, wszystko się może zdarzyć. Do czasu posiedzenia Sejmu, na którym będziemy rozpatrywać poprawki, ewentualne poprawki Senatu, jest jeszcze sporo czasu. Rozmowy, które rozpoczęły się, jest zapowiadana ich kontynuacja i myślę, że im bliżej tego majowego terminu posiedzenia Sejmu, tym łatwiej będzie wypracować takie rozwiązanie, które będzie służyć Polsce i Polakom. I my do tego zachęcamy. Myślę, że nie ma co emocjonować się w tej chwili tym, że są rozbieżne jeszcze stanowiska, dlatego że na tym polega proces dochodzenia do kompromisu. Taki kompromis dla dobra naszego kraju trzeba ustalić.
Pytanie zatem do posła Szramki, bo coraz częściej w mediach pojawiają się informacje i doniesienia o tym, że Władysław Kosiniak-Kamysz mógłby zostać takim wspólnym kandydatem opozycji. No i właśnie, czy prowadzili państwo jakieś rozmowy z innymi oponentami w tej sprawie?
Ja myślę, że liderzy w ugrupowań, zwłaszcza kandydaci na prezydentów, cały czas rozmawiają między sobą, cały czas biorą pod uwagę różne scenariusze, dlatego ta rozmowa jest ważna i tylko pozostaje pytanie, czy wystawienie jednego wspólnego kandydata w pierwszej turze byłoby dobrym wyborem, bo może okazałoby się, że wtedy ten kandydat nie nazbierałby tyle głosów, co rozproszona opozycja, czyli wielu kandydatów. Tutaj mam na myśli chociażby pana Szymona Hołownię, który prawdopodobnie zbierze głosy elektoratu, który nie jest powiązany z żadnym ugrupowaniem politycznym, a gdyby nie startował w pierwszej turze, może nie zmobilizuje tych osób, żeby startowały. Więc tutaj mamy wiele, wiele naprawdę scenariuszy i myślę, że nie jest to moment na to, żeby teraz już podejmować te decyzje. Przede wszystkim nie jest to moment na to, żeby odbyły się wybory prezydenckie i tutaj z panem posłem się zgadzam, że powinny być one przesunięte. Teraz wszystkie siły, wszystkie nasze działania powinny być postawione przede wszystkim na to, żeby walczyć z koronawirusem, żeby jak najszybciej wyjść z tej sytuacji, żeby wszyscy Polacy mogli wrócić normalnie do pracy, do swoich zajęć, żeby nie utopić naszej gospodarki.
Odnieśmy się jeszcze jednak do wyników sondażowych. Z ostatniego sondażu kwietniowego opublikowanego przez Kantar wynika, że Andrzej Duda, czyli urzędujący prezydent, mógłby liczyć na 59 punktów procentowych. I moje pytanie do posła Bukowca, czy zatem takie, a nie inne wyniki w sondażach uspokajają Zjednoczoną Prawicę?
Myślę, że doświadczenie nie tylko Zjednoczonej Prawicy, ale różnych ugrupowań politycznych na przestrzeni wielu lat, żeby nie ufać do końca sondażom, powoduje, że jesteśmy bardzo pokorni wobec tego, co pojawia się w ramach różnych badań. Oczywiście bardzo wysoko oceniamy dotychczasową kadencję pana prezydenta Andrzeja Dudy i popieramy go jako kandydata w kolejnych wyborach. Nie dziwię się temu, że te sondaże są tak wysokie, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że pani Kidawa-Błońska poprzez swoje bardzo niejednoznaczne deklaracje no, pogrzebała trochę tych punktów procentowych wśród swojego elektoratu. Natomiast myślę, że wybory oczywiście zawsze weryfikują, w tym przypadku również zweryfikują pozytywnie kandydaturę pana Andrzeja Dudy jako kandydata i pewnego lidera, który ma szansę na kolejną kadencję te wybory wygrać, bądź w tym przypadku, o którym my mówimy, przez kolejne 2 lata pełnić urząd prezydenta. To zaufanie, które ma zbudowane poprzez swoją pracę na rzecz Polski, jest tego dowodem.
Tutaj stawiamy kropkę. Stanisław Bukowiec oraz Paweł Szramka byli moimi gośćmi. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Państwu również dziękuję, że byliście z nami. Oczywiście zachęcam do pozostania z Telewizją Republika, bo już za moment serwis informacyjny.